Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda. Najważniejsza jest kasa w tych czasach. To prawda, to prawda, że życie nie ma sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda, to prawda, to prawda, to prawda, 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 prawda. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda, to prawda. Siema, jestem Palion, a może ktoś nieznany, bo życie nie ma sensu, w każdej chwili możesz umrzeć. Yeah.
Życie nie ma sensu, to wszystko pójdzie na nic.
Życie nie ma, bo w każdej możesz umrzeć. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda.
Życie nie ma sensu, to wszystko pójdzie na nic.
Życie nie ma, bo w każdej możesz umrzeć. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda, to prawda, to prawda. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda. To prawda. To prawda. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda. To prawda. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda.
Dobra. Siema, to Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. To jest kolejny odcinek na moim kanale. Kolejny właśnie odcinek się wziąłem, wróciłem, gdzie na to debil, a teraz wróciłem, gdzie wuja Michał to debil. No. Więc... Um, no, poczekajcie tylko... Hmm. Dobra. E M czwórka właśnie widzieliście w tym właśnie odcinku. Pokażę, to mi zniszczył, to, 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 to trochę pękło. Gdzieś nawet okulary nam zniszczył, to później pokażę, jak wyglądają. Okulary mam w domu. Przyniosę je tutaj za chwilę. I po prostu nagram kolejny odcinek. Widzimy się z Już jestem ponownie, widzowie. Dobra, to ja wam już usiądę i wam wszystko pokażę. No trochę kamerka, nie, nie wiem gdzie jest źle ustawiona. No. Ale okej, no niestety to, to właśnie na mnie bił. Okej. No to właśnie te okulary, nie? Pęknięte, pa. To było całe, a to było pęknięte. Tutaj na, na, na chwileczkę tylko chyli. To było trochę pęknięte. A nie, to też trochę pękło. Bo to było taka reszka, a to ta mocno. Nie, no, bo tam wziąłem stany, widzowie. Dziewięć tych odcinków, no. Ustawię do tego piosenkę. Teraz ustawiam piosenkę Hate dwa. No po prostu jakieś... Albo dobra, wiem. Wiem, co ustawię za piosenkę. Piosenkę pod tytułem e, Życie. I to właśnie będzie się o... W, po prostu palą życie. To po prostu będzie wiedzieć, że po prostu wuja Michał i to, na to debil. Ale pa!
Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda. Najważniejsza jest kasa w tych czasach. To prawda, to prawda, że życie nie ma sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie już nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda, to prawda, to prawda, to prawda, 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 prawda. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda, to prawda. Siema, jestem Palion, a może ktoś nieznany, bo życie nie ma sensu, w każdej chwili możesz umrzeć, yeah.
Życie nie ma sensu, to wszystko pójdzie na nic.
Życie nie ma, bo w każdej możesz umrzeć.
Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda.
Życie nie ma sensu, to wszystko pójdzie na nic.
Życie nie ma, bo w każdej możesz umrzeć. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda, to prawda, to prawda. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda. To prawda. To prawda.
Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda.
To prawda. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda. To prawda. To prawda. Życie jest bez sensu, no bo rodzisz się i umierasz. Miłość nie istnieje w tych czasach, bo liczy się tylko kasa, to prawda.